Dzisiaj w Toilet Defense Simulator przetestujemy nową mapę, która została dodana z okazji Święta Dziękczynienia i przy okazji rozpoczynamy od Summon Units. W momencie jak gram, takie jednostki są do wydropienia, więc trzymajcie kciuki za dobry drop i oczywiście zachęcam do zostawienia łapy w górę i subskrypcji Camera Woman. Już mam jedną Camera Woman i teraz czy ja mogę z tej okazji tę jednostkę w jakiś sposób ulepszyć, czy jak to działa? Nie mamy dwa razy Camera Woman? Okej. Myślałem, że może to działa na takiej zasadzie, że w ogóle możemy sprzedać jednostki za 80 dolarków. Czy mogę ją sprzedać po prostu? Czekajcie. Za 5 coinów. Nie, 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 to nie. Generalnie rzecz biorąc, myślałem, że może tak to działa, że możemy jakoś łączyć te jednostki albo coś, ale chyba nie. Przynajmniej nic mi na ten temat nie wiadomo. Jeżeli się mylę, to oczywiście napiszcie mi koniecznie. Mamy tutaj epizod 67 aktualnie. Natomiast mapa, o której mówię, jest tutaj, jest tutaj Turkey Town, czyli indycze miasto. Wchodzimy i gramy sobie. Startujemy od razu, będziemy grali sami. O nie, T-Rex chciał wejść. <laughs> Przepraszam, T-Rex, zostawiłem cię, zobaczyłem cię w ostatnim momencie. Więc sadgę dla T-Rexa. Dobra, mamy tak. Pierwszego wave'a. Jestem ciekawy w ogóle, czy to działa na tej zasadzie, że ja gram sam. Tutaj lecą te jednostki już. O kurde bele, dobra. Czy jak gram sam, czy jakby poziom trudności jest łatwiejszy? Tak się zastanawiam. Jestem sam ciekawy, w jaki sposób to działa. Dobra, ta pierwsza fala powinna tutaj całkiem spoko przejść. Tutaj ustawiłem daleko TV Mana. Czy mi chcecie powiedzieć, że samemu nie dam rady tego zrobić i te small toilet już mnie załatwią na samym początku? Okej. Szybko. <laughs> Camera Woman. Ej, nie postawiłem jej. Dobra, teraz. I czemu ona takim opóźnieniem je zbija? What the hell? Nie no, nie damy temu indyczemu miastu umrzeć, słuchajcie. Ja wierzę, że tutaj jeszcze zdążymy się odbić. O, szybko postawmy ją. Albo tego. Halo, panika. <laughs> Panika gaming. Dobra, nie jest źle, jeżeli chodzi o THP. Tutaj by się przydał Speakerman, tylko jak go też umieścić, się zastanawiam. Chyba jakoś tak, jak mi się wydaje. Okej. Jeszcze jedną Camera Woman. Musimy, wydaje mi się, że w większych odległościach je umieszczać. Tu już widzę, że jakieś pająki lecą. Dobra, 34 golda, ale jest wave czwarty, nie jest źle. DJ Toilet, 700 HP, ej, bez kitu, to jest praktycznie chyba niemożliwe, żebym ja sam to przeszedł.
No nic, mówi się trudno. Weźmy sobie kolejnego Speakermana. Nie wiem, ten Speakerman mi się wydaje, że spoko na takich kątach właśnie, na takich rogach w sensie. Ile tam kosztował upgrade? 150. No wydaje mi się, że aktualnie musimy się skupić. Ojej, oj, już widzę, że tutaj nic dobrego się nie szykuje. Już tutaj masa jednostek leci w moim kierunku. Dobra, tego Speakermana gdzieś na rogu umieszczę chyba, albo nie. Camera Woman. Okej, wydaje mi się, że ja z jakieś zbyt trudne mapy biorę jak na pierwszy raz. No ale... Łoj. <laughs> No niestety, ale ej, 36 coinów dostałem. To jest dobry wynik, więc z tej mapy jest całkiem sporo. Dobra, być może teraz T-Rex będzie tutaj. Czy jest T-Rex tutaj? Chyba nie ma. Smutek dla T-Rexa, widzowie, ale no nie ten, nie chciałem. Więc sorka T-Rex. Dobra, spróbujemy jeszcze raz, może z kimś uda się tutaj zagrać. Mam taką szczerą nadzieję. Poczekajmy chwilę. Czy jest ktoś chętny? Uwaga, uwaga, spróbujmy. Pójdźmy tutaj, Turkey Town. Zapraszam, zapraszam do wspólnej gry. Chyba nie. O, idzie ziomuś. Tylko że się zdecyduje. 15. Tutaj są teraz jakieś rozkminy. Oho. Dobra, idę z nim grać. Zagramy sobie w trzech. Może pójdzie nam lepiej niż w... Aha, fajnie. Dobra, to w czterech. Jestem ciekawy właśnie, czy w kilku, w sensie, czy więcej osób jest ciężej, czy łatwiej, jak to wygląda. Dobra, zagram z tym ziomeczkiem, chciałem powiedzieć, ale widzę, że to jest śmieszna sprawa. Nikt nie chce z nikim grać. To może tutaj z tym ziomeczkiem? Jak nie, to sami znowu zagramy i tyle. Jeszcze raz sobie po prostu z tej kaski wydropimy jakieś jednostki. Co my tu mamy w ogóle za robuxy? Mamy więcej szczęścia, no przydałoby się. Zdecydowanie. Mamy shop, mamy questy w ogóle. Ej, nawet nie widziałem, że są tutaj questy i są też gemy. Do czego służą gemy w tej grze? To jest dobre pytanie. Jeszcze sprawdzę, czy tutaj... O! Oho, jest znowu ono. Teraz cię widziałem. Dobra, można teraz startować. O, teraz nie zgubiłem T-Rexa. Dobra, 3 na 10, startujemy. 3 na 5 znaczy się, co ja gadam, 3 na 10. Dobra, jestem ciekawy, jak nam pójdzie w trzech. Mam nadzieję, że... Halo? Czemu nas wyrzuciło do... A, dobra, mniejsza, to się wczytuje. Dzisiejszy dzień w Toilet Tower Defense jest no szalony, jak widzicie. Okej, mamy 300 golda. Można już teraz więcej podziałać. Aha, to z trzech stron leci wtedy, jak nas jest więcej. Dobra, TV Man. I weźmy sobie Camera Woman. Gdzieś, no nie wiem, tutaj.
Ustawmy. Ej, to leci naprawdę giga szybko. I mamy trzy wave'y. Dobra, skipujemy tego wave'a. Ja mam tutaj ekspertów wokół siebie, to raczej nic nie powinno się stać. Weźmy jeszcze tutaj tę kamera woman. I skupimy się na upgrade'ach bardziej, tak mi się wydaje. Oj, oj, oj. I tutaj ktoś postawił... Ej, może zróbmy tak. Nie wiem do końca, jak tutaj kooperować z tutaj właśnie kolegami. Więc zrobię tak, że ja będę po prostu stawiał te jednostki bliżej bazy i się na tym skupię. Oni niech stawiają je bliżej, ja będę tutaj stawiał. Proszę bardzo. Po raz kolejny kamera woman. W tym przypadku wiem chociaż, jak ona działa. Okej. Bands. Nice. Więc ja się zajmę właśnie tą odnogą, czyli tej końcówką. Tutaj widzę, że Speakermana T-Rex postawił. Właśnie nie do końca czaję, jak ten Speakerman atakuje, bo <laughs> jego animacja nie jest tak bardzo spektakularna jak pozostałych tutaj postaci. Dobra, ja bym skipnął tego wave'a, bo też nie będziemy czekać. Jest 136. Aha, i pierwszy. Czy ja mogłem temu zapobiec? Chyba tak. Dobra, jeszcze jeden ode mnie będzie. No, mogłem temu zapobiec, ale nie byłem pewien. Jak wygląda ta fala tutaj? To jest jakaś potężna fala? O, widzę, że <laughs> niewiele dłużej chyba przetrwamy. Czy Large Toilet leci w trzeciej fali? To jest chyba rzeczywiście jakaś mapa dla ludzi, którzy mają trochę lepsze jednostki niż ja, tak mi się wydaje, no bo inaczej tego nie jestem w stanie sobie wytłumaczyć, że już na trzecim wave'ie padamy. Tu jeszcze jakieś wielkie spider toilety lecą. No i bez kitu, no powiem szczerze, że to jest najtrudniejsza mapa, na jakiej grałem, ale to pewnie, tak jak wspominałem, ze względu na to, że to jest event i pewnie no, specjalnie tutaj są jakieś mocne jednotstki, po to, żeby właśnie głównie ci gracze... A, jeszcze ten jeden ziomek wyszedł. Ok, czyli zostaliśmy tak w zasadzie w grze na trzy osoby we dwójkę. No tutaj się nic dobrego raczej zdarzyć nie może. Ale może chociaż dostaniemy tyle coinów, żeby zakupić jeszcze jedną jednostkę na dzisiaj. O, chociaż tutaj... A, on tego Speakermana ulepszył. Dobra, ja też go zupgrade'uję. Może jeszcze się uda przetrwać tę falę. Może nie będzie tak źle. O, udało się. Oj, tego... No tego się niestety nie dało. <laughs> I smutek. Smutek i żale. Wielki kibel nas załatwił. Bez kitu. A nie, dobra, jeszcze żyjemy. Okej. A tutaj? Spider toilety. Ej, nieźle, czwarty wave leci. Okej. Ja bym zupgrade'ował jeszcze raz może tego Speakermana albo postawił jeszcze jednego gdzieś tutaj, powiedzmy.
Okej. Jeszcze jednego postawmy. Na samym końcu. Niech ratują te wave'y tutaj. Czwarty wave. Upgrade był 150. Dobra, to teraz skupimy się na tej linii. Wave czwarty teraz leci. Okej. Tutaj są jakieś mniejsze kiberki, ale są one dość szybkie, więc tutaj może być problem z zatrzymaniem ich. No ale zobaczymy. Już myślałem, że w poprzednim wave'ie padniemy, ale przetrwaliśmy, więc może teraz będzie podobnie. Mam taką nadzieję przynajmniej, bo fajnie by było tutaj przetrwać dłużej. 1290 HP mamy. 5 jednostek, które mogą potencjalnie bić je. Jednak one chyba nie są takie szybkie, ale nie wiem, jak szybko te jednostki będą potencjalnie atakować je. Dobra. Czy dadzą radę jeszcze? Jest. O, już tej nie dadzą. No i obrywamy. Nie wygląda to dobrze. Dobra, może uda mi się jeszcze na szybkości zupgrade'ować tego jednego. Dobra, wbijam to, udało się, ale czy to jakkolwiek pomoże? Niestety nie. <laughs> Ale dostaliśmy chociaż 30 coinów, więc będę mógł po raz kolejny spróbować właśnie tutaj użyć Summon Unit. Nowe jednostki są za 23 minuty. No i dobra, summonujemy. Cameraman. Ej, kameramana nie miałem chyba. Nie, nie miałem, więc tu mamy kolejną jednostkę. Zastanawiam się, czy mogę coś z tymi dwoma jednostkami zrobić. Dajcie mi koniecznie znać, czy można je w jakikolwiek sposób łączyć albo wymieniać.